Po kilku chyba miesiącach poszukiwania firmy ubezpieczeniowej zdecydowaliśmy się na rozmowy i zawarcie umowy z PZU, z firmą, z którą zresztą współpracujemy także przy innego rodzaju ubezpieczeniach. Oferta ta była naszym zdaniem najkorzystniejsza i spełniała nasze wymagania, spełniała potrzeby, jakie zgłosiliśmy i w związku z tym mamy ten dzisiejszy dzień. Myślę, że o tyle on jest, tak jak kolega wcześniej wspomniał, symboliczny, że co chcieliśmy przez to uzyskać przede wszystkim, oprócz tego, że pracownicy będą mieli jakieś usługi świadczone z tytułu tego ubezpieczenia. Przede wszystkim chodziło nam o to, że średni wiek naszej załogi niestety jeszcze rośnie. On zacznie maleć w niedługim czasie, ale to będzie za kilka lat w związku z odmładzaniem kadry. Ten wzrost średniego wieku także łączy się z większą zachorowalnością tych pracowników naszych, a to powoduje zarówno ich absencję w zakładzie, mniejszą dyspozycyjność dla nas, a duża część tych pracowników jest o takim doświadczeniu, o takiej wiedzy nagromadzonej przez wiele lat pracy, że dla nas bardziej cenną jest jego obecność tego pracownika w pracy, na tyle niezbędną, że uważamy, że środki, które poświęciliśmy na zawarcie tego porozumienia, są pomijalnie niskie w porównaniu z efektami pracy ludzi, którzy spędzają znacznie więcej czasu w pracy, aniżeli na chorobowym lub poszukiwaniu dostępu do specjalistów, lekarzy specjalistów.